Witajcie, kochani! Dzisiaj witam Was ja, Stitch, z pięknej wycieczki po Borach Tucholskich. Jest ze mną Pusheen. Cześć! Dziś na wycieczkę zabrałem moją czapeczkę, kocyk, torbę, w której są różne smakołyki i napoje, no a także mojego Pusheenka, kochanego przyjaciela. Będziemy się dzisiaj dobrze bawić. Lasy, słoneczko, piękna pogoda. Ale tu pięknie, prawda, Pusheenku? Tak, Stitchu, niesamowicie. A jak ptaszki super ćwierkają. Słyszysz to? Tak. Przyroda jest niesamowita. No. I taka podróż na łódce też jest piękna. Dokładnie. Zobacz, Pusheenku, jaka super kaczuszka do nas przypłynęła. O, niesamowita. Kaczuszko, szukaj sobie jedzonka. Zobacz, i one teraz do nas tutaj przypłynęły. Jak gdakają. Papa, kaczuszki. Juhuhu, hu, hu, ale zabawnie, ale zabawa. Buju, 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 buju. Lubię też się huśtać. A teraz zjadę ze zjeżdżalni.